Właśnie przyłapałaś Rileya na zdradzie z Kate, twoją największą rywalką.
Dlaczego Riley? Czemu? Chcę odpowiedzi.
Twój narzeczony zrywa się z kanapy, próbując się zakryć. Kate nie okazuje jednak wyrzutów sumienia. To nie tak, co myślisz, kochanie, to był wypadek. Jednorazowa rzecz.
Pewnego razu dzisiaj może jesteśmy razem od miesięcy.
Gniewnie wybiegasz z wana, gdy Riley cię ściga. Wow, co tu się dzieje? Ku twojemu całkowitemu przerażeniu Dawid zauważył tę scenę. Towarzyszysz mu też banda reporterów i wszystkie kierują swoje kamery na ciebie. Perełka, ludzie patrzą, nie rób nic pochopnego.
To, na czym ci zależy, niech zobaczą wszystko. Niech zobaczą, jak żałosną wymówką jesteś mężczyzną.
Chodź, Perełka, pozwól mi wyjaśnić.
Zamknij się.
Zdejmujesz pierścionek zaręczynowy i rzucasz nim w Rileya.
Skończyliśmy. Nigdy więcej nie próbuj się ze mną skontaktować.
Odchodzisz, zostawiając Rileyowi zajęcie się pytaniami. Nie możesz znieść powrotu do domu, więc jednak jedziesz na drinka do Dance, słynnego pobliskiego baru. Jesteś tam regularnie. Podchodzi do ciebie barmanka Mandy.
Jesteś w wiadomościach, kochanie. Chodź ze mną. Przygotowałam twój prywatny pokój.
Prowadzi cię do przytulnego pokoju, a ty siedzisz na jednej z pluszowych sof.
Potrzebuję drinka, Medi, coś mocnego. Jestem tu dla ciebie, perełka. Co chcesz?
Shot whisky, shot tequili.
Zrób to podwójnie. Wow, w porządku.
Mandy przynosi ci drinka, a ty połykasz go za jednym razem. Nagle drzwi się otwierają.
Wiedziałam, że cię tu znajdę.
Lena siada obok ciebie i obejmuje cię ochronnym ramieniem.
Zespół PR już zajmuje się kontrolą uszkodzeń. Nie martw się. Odwołamy również wywiad z Jimem Collinsem na temat Zostań perełka. Czemu? Ponieważ na pewno zapyta cię o zerwanie. Pozwól mu. Nie obchodzi mnie to, jeśli nie udzielę wywiadu, odbije się to źle na filmie. Tylko jeśli jesteś pewna. Jestem. Nic nie powstrzyma mojego filmu przed powstaniem. Nie media i zdecydowanie nie Riley.
Kilka dni później jesteś w zielonym pokoju pokazu Jima Collinsa.
Nie ma mowy, żebym wyglądała jak jakaś dama ze złamanym sercem. Muszę wyglądać jak gwiazda. Co powinnam założyć? Przepraszam, Jim Collins, ale dzisiaj wszystkie oczy będą zwrócone na mnie.
Nagle drzwi się otwierają, a twoje oczy trafiają na najprzystojniejszą twarz, jaką kiedykolwiek widziałaś.
Przystojny mężczyzna. Przystojny mężczyzna.
Przepraszam, myślałem, że to mój pokój i... Uświadamiasz sobie, kim jesteś i przestaje mówić zahipnotyzowany. Ty też znasz jego imię.
Przedstaw się, pozwól mu mówić. Jesteś Bradem Holmesem, prawda? Nazywam się Perełka.
Kto cię nie zna? Jestem po prostu zaskoczony, że ty mnie znasz.
Twój występ w Breakerze sprawił, że płakałam przez cały weekend.
Hej, chodź, to nie było takie złe, prawda? Wybuchniesz śmiechem, gdy on śmieje się bezczelnie. Po raz pierwszy od wielu dni się śmiejesz i idziesz na uścisk dłoni. Swoją drogą ślicznie wyglądasz.
Czy nie jesteś najsłodszy? Najsłodszy? Dziękuję.
W chwili, gdy jego dłoń dotyka twojej, czujesz iskry, jakich nigdy wcześniej nie czułaś. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko, że to powiem, ale przepraszam za całą sytuację z Riley. Uśmiech znika z twojej twarzy i odwracasz wzrok.
Może zasłużyłam na to za zaufanie do takiej szumowiny jak on.
Nie wierzę w to nawet przez sekundę. Zasługujesz na to, by być kochaną. By być kochaną, nie powinnaś być karana za zaufanie komuś. Uścisk Brada na twojej dłoni się zaciśnia i czujesz, że jesteś do niego przyciągana. W tym momencie wchodzi Lena i chwila zostaje przerwana. Niechętnie puszczasz rękę Brada.
Perełka, zaczynasz za 5, przygotuj się.
Powodzenia, Perełka, do zobaczenia. Kiwasz głową z motylkami trzepoczącym brzuchu i wychodzisz. Światła na planie oślepiają cię na chwilę, zanim publiczność w studiu przywita cię wstrząsającym aplauzem.
Przynajmniej moi fani nadal mnie kochają.
Witamy w programie, Perełka. Jim łaskawie pomaga ci usiąść na kanapie, a ty zwracasz się do niego z pewnym siebie uśmiechem. Zwróćmy się więc do słonia w pokoju rycerza Riley.
Zażartuj, bądź szczera. Naprawdę wydaje się, że nie ma przed nim ucieczki, co?
Niestety nie. Riley twierdzi, że oboje byliście w otwartym związku, więc technicznie mu przebywanie z innymi ludźmi było dozwolone, prawda?
Co?
Według jego ostatniego wywiadu twierdzi, że niepotrzebnie tworzysz dramat dla rozgłosu.
Jak ten palant może rozsiewać takie kłamstwa na mój temat? Muszę teraz wyprostować rekord. Powiedz swoją prawdę, wpadnij w histerię. Być może Riley zapomniał powiedzieć mi, że jesteśmy w otwartym związku, bo pierwszy raz o tym słyszę.
Publiczność się śmieje, a ktoś krzyczy na wasze wsparcie. Wierzymy ci, perełka, Riley na ciebie nie zasługuje.
Nie moje słowa.
Publiczność trochę się śmieje, a ty czujesz się swobodnie.
Riley stara się chronić swój wizerunek, a ja nie uwierzę w jego kłamstwa, mówiąc o tym więcej.
Publiczność wybucha wspierającym aplauzem, a ty uśmiechasz się do nich z wdzięcznością. Ale Riley był ważnym członkiem obsady waszego nadchodzącego filmu. Stając się perełka, co teraz?
Wszyscy ciężko pracują nad filmem. Wszystko pójdzie zgodnie z planem bez niego.
Publiczność wzdycha na twoją deklarację. Później, kiedy wychodzisz ze studia z Leną, wszyscy mówią o wykluczeniu Rileya z twojego filmu.
Co teraz, perełka? Niech dyrektorzy spotkają się ze mną jutro w moim biurze. Musimy mieć spotkanie w nagłych wypadkach.
Następnego dnia, kiedy przybędziesz do swojego biura, Riley czeka na ciebie.
Co ty tu do diabła robisz?
Dlaczego nie odbierasz moich telefonów?
Byłam zajęta, nie było nic do powiedzenia. Mam film do zrobienia na wypadek, gdybyś zapomniał.
Tak, o tym. Jak śmiesz tak mnie obrażać w telewizji na żywo? Nie możesz mnie usunąć z filmu, jestem aktorem głównym.
Po pierwsze, byłeś aktorem drugoplanowym, a po drugie nie podpisaliśmy jeszcze formalnej umowy, pamiętasz? Nic mnie nie powstrzyma przed zastąpieniem ciebie.
Zaczynasz odchodzić, ale Riley chwyta cię za ramię i zmusza do spojrzenia na niego. Myślisz, że beze mnie przetrwasz w tej branży? Jestem Riley Kennington. Ludzie wokół zaczynają się na was gapić z niedowierzaniem.
Próbuje mnie zastraszać i grozić na oczach wszystkich. Nie jestem słaba. Pchnij go, błagaj.
Odrywasz rękę od Rileya i odpychasz go. Wygląda na zaszokowanego.
Jak śmiesz mnie dotykać? Nigdy nie stanąłeś w mojej obronie, nawet wtedy, gdy twój ojciec chciał wyrzucić film. Zrobiłam to w branży bez niczyjej pomocy, w przeciwieństwie do ciebie.
Jak śmiesz?
To jest mój projekt. Pracowałam dzień i noc, aby to urzeczywistnić. I nie wejdziesz mi na drogę.
Riley patrzy na ciebie, jakbyś uderzyła go w twarz.
A teraz odejdź, zanim cię zmuszę.
Na razie wychodzę, ale to jeszcze nie koniec. Pożegnaj się z Hollywood, perełka, ponieważ zaraz skończę całą twoją karierę.